Witam Państwa serdecznie w tym dwudziestym wyzwaniu ostrości. Z tej strony Mike Van T.
A z tej strony Sanepid. Jest to okrągłe dwudzieste wyzwanie. Jest to również specjalne wyzwanie z innego względu, ponieważ mamy tutaj dzisiaj no rzecz nietypową, Da Bomb The Final Answer. Jest to, jak na początku pomyśleliśmy, że jest to ekstrakt, teraz e, dowiedzieliśmy się w sumie niedawno, że jest to sos ekstraktowy, można tak to nazwać. Nie jest to zwykły specyfik, ponieważ posiada on moc półtora miliona jednostek.
Scoville'a.
Tak jest.
Co czyni ten ekstrakt czy sos, jak to woli, najmocniejszą rzeczą kiedykolwiek pojawiła się na tym kanale. Jest pięćset tysięcy jednostek mocniejszy niż poprzedni ekstrakt. I no, ogólnie to jest najmocniejszy specyfik z rodziny bomb, nie?
Więc prawdopodobnie będzie ciężko.
Ciężko będzie, <laughs> to ciężko.
Najciężej od czasów Widowa, czyli dziewięć czy dziesięć wyzwań wstecz.
Te... Dziewięć, no dziewięć, jedenaście.
Tak to się prezentuje, proszę Państwa. No Da Bomb, po prostu Da Bomb, The Final Answer. I tyle można powiedzieć.
Butelka jest czarna, więc nie widać przez nią w ogóle, nie? Jak, jak to wygląda.
Quest for the hottest ends here, czyli poszukiwanie najostrzej, największej ostrości, można powiedzieć, kończy się tutaj. No zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście dla nas to będzie koniec poszukiwań i...
<laughs> Ogólnie tutaj nie spodziewamy się jakoś, że to będzie smakować, nie? To ma niszczyć po prostu.
Dokładnie tak. Przeczytam wam skład szybciutko. Da Bomb The Final Answer. Skład: chili habanero, ekstrakt z chili, nektar z moreli, aromat musztardowy, czosnek, ziele angielskie, przyprawy. Uwaga, nie spożywać bezpośrednio, zachować szczególną ostrożność. I też na stronie miało to opis, że jest to produkt kolekcjonerski nie nadający się do spożycia.
No. No. Przy takiej ostrości nie ma co się dziwić.
Żeby, żeby to było jasne.
Ogólnie skład jest bardzo specyficzny. Już widziałem na YouTubie mniej więcej jak to wygląda.
Wow.
Jest ten dozownik, tylko pipetka jakby.
Jest dozownik.
Ale my akurat nie skorzystamy z tego. Nie będziemy się szczypać.
Cholera, zaczynam się bać. Czuję res... Wow.
No. No raczej pewnie chemiczny, nie?
O, wow.
Przynajmniej tak jak...
Tak, jest.
Że...
Zapach jest bardzo podobny do tego ekstraktu, który dziesięć wyzwań temu był i czuję do tego jeszcze jakąś dodatkową nutę.
A.
No pewnie dają tutaj dodatkowe składniki, bo tamto to był no stricte ekstrakt, to nie było wątpliwości.
A. No. No. Ale co, chemia czy coś jeszcze?
Nie, taki nietypowy zapach. Ale czuć najmocniej ten tak jakby zapach lekarstw, jak to bym określił.
No. No, farmaceutyka.
Tak, farmaceutyczny zapach. Masz, Majku, powiedz to i będzie, o Boże.
Ej, ale to jest... Nie, w sumie według mnie taki jest trochę pieprzny zapach też, wiesz? Taki wędz- wędzony trochę. Ale to też taki właśnie, też takie chemiczny też oprócz tego.
No, okej.
Powiem tak, byłem dobrze w miarę nastawiony psychicznie do tego, ale jak poczułem ten zapach, to już teraz zaczynam trochę peniać, powiem wam. Ty, no zaczynam się bać, naprawdę, zaczynam się pocić ze strachu.
Nie, połowę. Tutaj nie będziemy szaleć.
Mhm. No tyle chyba wystarczy.
No, w sumie tak. Nie, nie wiemy co... To jest półtora miliona <laughs> przecież.
To się mniej więcej widzicie, tak to prezentuje.
Ale czarna ciecz, nie? No prawie czarny to jest.
Zaczynam się peniać, jak...
Ej, półtora miliona, nie?
Tej, czuję, jak mi się ręce spociły ze strachu. Naprawdę, czuję, że mam ręce spocone.
<laughs> To raczej powiem, to by trzeba powiedzieć chluśniem i uśniem. <laughs>
<laughs> Chluśniem i uśniem, tak.
Ja lepiej, żebyśmy stracili przytomność.
Ty daj mi chwilę.
Psychicznie nie pęknąłeś.
Ty, wymykam.
Złamaj się psychicznie.
Tak, wymykam psychicznie, naprawdę. Ty mam ręce, ręce już mam zimne. Od z nerwów.
Ale powiemy wam, że mieliśmy testować coś jeszcze mocniejszego, tylko że niestety stał się niedostępny, więc
Produkt niedostępny, tak. Sorry, że tak przedłużamy, ale ja naprawdę, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio czułem taki, taki strach.
no. Taki strach. Ja nie mam strachu, mogę w każdej chwili przystąpić.
Naprawdę. Okej. Trzy. Dwa. Boję się. Naprawdę tak się boję jak nigdy.
Co powiemy? Chluśnie? <laughs> Czy nie chluśnie?
Jak nigdy nic nie mówimy.
Raz kozi śmierć.
Po prostu trzy. Po prostu, po prostu trzy, cztery i lecimy z tym.
Raz kozi śmierć, panie.
<clears throat> Trzy.
Nie człowieku, pamiętaj, nie.
Ja nie dam rady. Więc dla tych, którzy chcą, żeby był rozpiździel teraz, no to robimy to specjalnie dla was. Okej, trzy, cztery. Mm, mm.
Mm. Ale, ale gorzki.
Mm.
Oleisty gorzki.
Mm. Mm, mm. No usta mi gryzie, przez to, że są na łyżeczce.
Jezu. A poganie gorzki.
No.
Ostry ma poganie. Czkawka mi się zaotrzyła. Ale ślina mi leci. Łzy mi poleciały.
To samo.
Masakra. O!
Rozkręca się.
Cały czas.
O kurwa. O! Płynie.
O! Tak boli! No boli! Boli!
Bardzo boli.
Paskudny! Mój ryj nie wytrzymuje.
Mój też nie.
Zły mi ciekło wszędzie. Zalałem się, ciśnienie. Mam takie ciśnienie.
Wrzątek.
Gorzej. Jak z kranu leci.
Wrzątek w gardle. Nawet gorzej, jak powiedział Mike.
Nie, nie umiem opisać skali tego bólu. Ryj mi robi. Zaraz zemdleję chyba.
Ja muszę wstać, sorry.
Zaraz zemdleję. Cały ryj robi. Ciężko, całe ciało. Zaraz zemdleję. Masz mleko?
Nie, chyba nie. Dam ci coś. Może mam.
Nie czuję śmierć, kurwa.
Ja też.
Nie mogę, boli mnie brzuch. Kibel. Nie muszę do kibla. No.
Nie, mleko nie ma co. Mleko nic nie daje. To jest złe. No ale muszę mleka na chwilę i tak. Troszeczkę. Mm. Język wypala jak nigdy. Przestaje czuć ręce. Wchodzi na klatę. O panie. Mm. Mm. O Jezu. O Jezu. Ostrość w ryju jakby już powoli się kończyła, choć nadal jest masakryczna. Zaczyna się ból w płucach.
O Jezu. Mm. Czasami takie momenty, mm, że pogranie zapali w ryju. Mm. Się nie da usiedzieć. Mike Van Tizek to nie wiem, w jakim jest stanie. Mostek. Proszę Państwa. Proszę Państwa.
O, do picia. Błagam, picie. Mało.
Już niosę więcej. Popatrz na się.
Był to i mlek.
Ja chyba dopiero beł, bełtnę.
I to było najgorsze. To jest straszne.
O kurwa. Proszę Państwa, widzicie, jest bardzo źle.
To jest straszne. Ja żyję.
Szybkie kilka słów od Majka, co się dzieje?
Ostrość mnie zniszczyła zupełnie, zżygałem się i ja, ja nie wiem. To jest nieporównywalne, czuję mrowienie w całym ciele. Ja bym zaraz zemdleć. Ech, nie żyję.
To tyle. Nie mogę kręcić, niestety się muszę ruszać. Niestety. To tyle od Majka.
Sparaliżowała mnie ostrość. To była głupota.
A kurwa, czego się spodziewałeś?
Po tym, po tym co widziałem, czegoś lżejszego. Ludzie łyżkę podejmowali, nie, nie, nie byli zniszczeni jak my. A jestem zniszczony gorzej niż po pająku. To już nieporównywalnie większy ból.
A? Ja, ja chyba jak na pająka. Może trochę gorzej, ale... Ja się spodziewałem, że będę w takim stanie jak ty. Na razie...
W ogóle nie schodzi.
Dwa razy tak czułem, że będzie chyba bełt, ale... Ale tylko czuję potężny ból w klacie, kurwa.
U mnie był taki ból na żołądku, a jak się zżegałem, to myślałem, że stracę przytomność. U tobie dopiero się zaczął ból.
Może dopiero się u mnie zacznie ta faza.
Ale mleko pomaga trochę, daj mi to.
Witam, tu Sanepid z tego miejsca. Mike nadal tam leży.
Jak nigdy zniszczony.
A ja... No nie, nie mogę siedzieć, przepraszam państwa, ja nie mogę siedzieć, kurwa. No muszę chodzić. Ból w klacie jest straszliwy.
To jest ekstra.
Ból w klacie jest straszliwy u mnie.
U mnie całe mrowienie czuję w, w twarzy, ręce.
U mnie zacząłem robić ręce, ale to zeszło.
U mnie twarz cała.
U mnie ogólnie wszystkie symptomy dosyć szybko zeszły.
U mnie nie, oni się utrzymują. Pali cała twarz, całe... Jak mówię, to w ogóle masakra.
No u mnie jak mówię, to mi się ostrość w ryju pogorsza, ale klata, klata tak boli, że ja nie mogę stać w miejscu. Klata teraz apogalnie wysadza. Oj, jak u mnie wejdzie na żołądek, to jestem ciekaw, co to będzie. No coś...
Nie weszło, weszło.
Coś czuję, że chyba zaczyna się zjeżdżać na żołądek.
Ja myślałem, że umrę. Serio, myślałem, że umrę. Cały czas tak czuję. Ale lepiej już. Trzęsę się cały ze strachu. Zalany w nabik.
No.
Wstanę rękowe. Ja myślałem, że zaraz wybuchnie mi żołądek.
Proszę państwa, to jest...
Najlepiej stracić przytomność przy tam czymś takim.
No. Ja czuję, jak jeszcze powoli mi świadomość odpływać.
Kurde, nigdy więcej nie sugerować się na YouTubie, czy jak ludzie testują rzecz na łyżkę. Nie wiem, jak oni mogli to zjeść. Kurde, wykałaczka wychodzi. A co ja myślałem, półtora miliona, że to będzie, kurde, jakieś przekłamane.
No. To będzie lekka przeprawa. Nie, nie, proszę państwa.
Nie, półtora miliona to, to jest ciężko. Nie umiem, nie umiem, nie umiem opisać skali tego bólu, to był tak straszny.
Ja już więcej mleka nie piję, bo mi zechnie na żołądek. Już czuję, że zaczynam na żołądek.
No właśnie, a mi, mi nawet to było lekarstwo na żołądek, bo ja po tym bełcie byłem tak sponiewierany, ja myślałem, że za chwilę umrę. A teraz mi uleczyło to. Boję się wstać w ogóle. Wpadnę za kadr.
Nie, ale... Co?
Ja się boję się ruszyć, ja cały się trzęsę ze strachu. Boli.
No, więc tak to, tak to się mniej więcej wygląda.
Boli strasznie. Jeszcze tak poniszczonego mnie nie widzieliście.
Właśnie, właśnie dostaliśmy informację od właściciela lokalu, który udostępniał nam lokal na wyzwania, że to już, to już było za wiele. To już przeszło wszelkie skale. Że to już, że to już raczej, raczej nie ma co liczyć na...
No, jest tak sponiewierany jeszcze nie byłem.
No.
A ty sami pokażesz się w ogóle?
Mogę tutaj się dołączyć, ale nie wiem, czy będzie dobrze widać. Dzień dobry Państwu. Ja się w miarę jakoś trzymam, poza tym... O nie, muszę chodzić. Proszę Państwa, ja muszę chodzić, bo mi klata rozsadza.
A ja jestem przyspawany do podłogi. Boję się cokolwiek ruszyć.
Na chwilę zasłonię Majka. Znaczy mnie to się szybko nie zmieni. Proszę Państwa, to jest ostatnie wyzwanie.
Drugi sezon.
Drugi sezon kończymy chyba tak, bo...
<laughs> Szpital, to się skończy szpitalem, naprawdę. Wyłącz na razie te rzeczy i, i daj, daj umierać w spokoju.
Na razie...
<laughs>
Na razie... See ya. Majku, zrób see ya.
No. Zaraz spróbujemy zbliżyć to. Okej, jest, lecimy. To jest Sanepid. Zniszczony po ostrości. <coughs> Wygląda jak, jak trup.
O, nie będę ściemniał, jest kurwa fatalnie.
Ogólnie to już jest godzina, nie? Po spożyciu ostrości, nie? Nie ma poprawy w ogóle.
Mam trzecią falę bólu na żołądku, na brzuchu. To jest tak pojebana rzecz. Powiem wam. Uff. To nie jest materiał dla dzieci, kurwa.
No.
To oglądać tylko pełnoletni ludzie. To nie jest fajne, to nie... O Jezu! Brzuch znowu. Tak no see ya na razie Państwu.
No, dobra.
Zaraz wrócimy. Zaraz, zaraz.
Zaraz, nie wiadomo kiedy.
Postaramy się jak najszybciej zrealizować podsumowanie. Witamy po godzinie i dwudziestu minutach przerwy.
Tak, dobrze słyszycie. Godzina i dwadzieścia minut.
No, teraz już może wyglądam nieźle, ale dlatego, że musieliśmy właśnie tę godzinę dwadzieścia przeczekać, aż wszystkie efekty zejdą.
To, co zrobiła z nami ta bomba, to są rzeczy ciężko do opisania w ogóle.
Mm.
To gorzej niż... To jest pająk razy cztery. Dokładnie cztery, bo były cztery fale. Najpierw to zrobiła, można powiedzieć, podobne efekty zbliżone do tego, co zrobił pająk, a potem to jeszcze się powtórzyło w różnych, tak powiem, konfiguracjach i natężeniach jeszcze trzy razy. Więc no po prostu było zajebiście.
No.
U ciebie też tak samo to wyglądało? Były cztery fale w sumie?
Tak, nie, trzy, trzy fale, ale, ale <laughs> też trwały.
Trzy. Mhm.
Znaczy u mnie to, sami widzieliście, że u mnie to się szybciej zaczęło, jeszcze Sany był jeszcze w miarę na chodzie.
Mm.
Jakoś dwadzieścia minut później dotarło u niego do żołądka i <laughs> poczuł się na równi.
W miarę. No, dokładnie. Tak, tak, tak. Dwukrotnie musiałem tutaj zwrócić treść żołądkową, żeby się pozbyć akurat właśnie strasznego bólu, który akurat się pojawił. To jest nie do opisania wręcz.
Nie do opisania wręcz. No.
No cóż, ja słowem podsumowania teraz mogę powiedzieć, yy, no może tradycyjnie zróbmy to podsumowanie. Yy, smak, yy, więc no coś tam, jakiś smak czułem, już nie pamiętam jaki na początku.
Go, ja tylko gorzkość czułem, a pogranie gorzki, nie?
Gorzki, tak, był gorzki, tak. A potem zaczął yy, gardło, pierwsze co poczułem to gardło, później to, to wrzątek, gorąco węgle, nawet nie węgle, to nie były węgle, to czy...
No, no. Ja, u mnie, u mnie nie wiem, ciężko powiedzieć, w którym miejscu zaczął. Od razu nagle rozbudował mnie całkowicie, w, w każdym miejscu.
Jakby... Jakby ktoś, ja czułem, kurwa, jakby ktoś, nie wiem, to kotłownia, nie wiem jak to nazwać, kotłownia to była już, nie wiem. No, bardzo długo utrzymał się tylko ból na płucach, ale potem już jak Mike przeszedł pierwszą falę, można powiedzieć, mnie też to się zaczęło i no wszystko tam było, to traciłem, traciłem czucie w rękach. Tyle tego się, tyle się działo w ciągu tej godziny dwudziestu minut, że zdążyłem już chyba część pozapominać, no nie? Tym bardziej, że po takim stanie będąc, w jakim byliśmy, to, to ciężko cokolwiek zapamiętać.
No. No to tak jak kolega Sany powiedział, miałem <laughs> praktycznie te same efekty, tylko że u mnie się to szybciej zaczęło. Tak samo oczywiście też zakończyło się to zwróci- zwróceniem treści, tylko samo oczywiście ten ekstrakt. To było najgorsze w ogóle przeżycie, bo jeśli całe to się cofnęło, tak jak podrażniło całe flaki, to mówię, jak w pewnym momencie tam klęcząc nad wanną, czy błaga, już chciałem, żeby stracić przytomność, nie? Bo już nie, bo ten ból był nie do zniesienia w ogóle, nie? Potem mleko, które dał mi Sany, jakoś to złagodziło i dało się mniej więcej już tę godzinę jakoś przeżyć. Ale tak ogólnie drętwienie, tak jak, tak jak Sany powiedział, w, w rękach, w, w, na twarzy, no ogólnie no, z, z kanon takich ciężkich przeżyć to był. I naprawdę pajączek to już się taki maleńki wydawał, nie? Został zdepnięty przez tą bombę. Ale ogólnie co, no chyba polecamy, jeśli chodzi o ostrość, nie?
Takie... A tak, jeśli chodzi o ostrość, to polecamy, tylko nie spożywajcie tego bezpośrednio, tak jak my.
Bo... <laughs> Nie na łyżce, nie na łyżce.
Nie bądźcie tacy głupi jak my, nie na łyżeczce, no.
No.
Ta pipeta po coś tu jest. Mam nadzieję, że ci, którzy oczekiwali jakiegoś nowego, to są zadowoleni.
Czegoś takiego hardkorowego.
No i teraz z tego miejsca no, musimy też od razu oświadczyć. No to jak właśnie pada w utworze, który ostatnio publikowaliśmy, padają słowa skończyć to mogą tylko nasze zgony. To w tym momencie chyba można powiedzieć, to się spełniło. Co prawda jesteśmy tutaj, nagrywamy to dalej, ale no ja widziałem śmierć, widziałem śmierć.
<laughs> No, nikt z nas nie przypuszczał, że to mogłoby trwać aż półtora prawie godziny, nie?
Mhm. Uwielbiam ostrość, uwielbiam, ale, ale, ale tutaj, <laughs> ale tutaj ta miłość, że tak powiem, już trochę za daleko zaszła.
No, ja też lubię ostrość, ale, ale to jest...
Wyzwania ostrości się, no definitywnie może się nie kończą, może okazyjnie coś będziemy wrzucać, ale to już tak, że tak powiem, rekreacyjnie na pewno nie będą to rzeczy takiego kalibru, albo też jakieś mocniejsze sosy.
Może wrzucimy je typowo dla zrecenzowania tylko i pokazania naszych, naszych przeżyć, ale nie po to, żeby pokazać, jak, jak cierpimy po ostrości, tylko po to, żeby właśnie w celach, no w celach czysto recenzenckich po prostu, żeby ktoś mógł tutaj przed zakupem się zapoznać z naszym materiałem i się zasugerować. Zresztą to dla nas zawsze był główny cel.
Dokładnie, dokładnie. Cel, cel właśnie.
Cel. Wiadomo też, że bardziej ekspresyjne materiały mają większe wzięcie, więc dlatego też z myślą o tym to kupiliśmy. No ale wszystko ma swoje granice, stwierdzamy i no i na tym skończymy.
No. Było to było to no, za mocne, nie? To tak o dużo za mocne.
Wyzwania ostrości, tak jak już było powiedziane, będą rzadziej, a to dlatego, że prawdopodobnie też będzie już w czasie najbliższym yy, opublikowany pierwszy odcinek nowej serii
Taki zwany pilot, nie?
Pilot.
Zobaczymy, czy to się przyjmie.
Dobra, to by było na tyle. Dziękujemy Wam bardzo za, za odbiór tych dwudziestu do tej pory wyzwań. Mamy nadzieję, że zostaniecie z nami również w dalszej serii, że jakoś to się rozkula i do zobaczenia. See ya!
Trzymajcie się.
Ja stracę przytomność.
Ja nie mogę. <coughs> O kurde.
Pali język jest taki przyjemnie, tak kojąco słodki bym określił jego smak.
No, bardzo dobry, bardzo dobry jest, wiesz?
Mhm, mhm. Dziwne to jest.
Ale nie ma mocy, to w ogóle patrz, ani czkawka, ani ty nie miałeś czkawki, ani ja nie miałem czkawki.
Moc już. Lekko mi tu łezka leci.
U mnie tylko czkawka jest.